O, tajemnice ciekawostki Google Maps. Kocham willextreme, kocham tego człowieka. Kocham, kocham willextreme, widzowie. Kocham tego użytkownika, bardzo fajne materiały robi. Dajcie mu suba też, ale kurde mało wrzuca, więcej wrzucę. Chociaż w sumie taki materiał to, to trudno w sumie yy, zrobić. Łapka w górę i oglądamy, zobaczmy. Ciekawostki z Minecraft, kur... z Google Maps, z Minecraft, co ja gadam w ogóle? Nie wiem, naprawdę.
Witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. Dzisiejszy odcinek zaczynamy na jakimś zadupiu na środku oceanu, które nazywa się Wyspami Marshalla.
Super Mario w Giżycku. Aha. Jednak nie.
Wyspy Marshalla to jest skupisko kilkudziesięciu wysp, o których
Marshall. Strasznie, nie wiem, no chłopie, ja, jak można na czymś takim mieszkać? Chociaż w sumie, z jednej strony jak mieszkasz na, takim na, na czymś takim, to nie zdajesz sobie sprawy z wielkości tego, ale jakbym tak miał patrzeć, stary, jakbym miał tak patrzeć, wiesz, na tym, na, na tego. Co nie można? Nikt tam nie mieszka? Aha. To po co ja się produkuję?
podejrzewam, że w większości nigdy nie słyszeliście. Możliwe, że z wyjątkiem tej wyspy. Tutaj mamy Bikini Atoll, czyli podobno to miejsce, pod którym mieszka SpongeBob Kanciastoporty. Nie wiem, czy to jest prawda, powiem szczerze, że ja trochę wątpiłem w to, ale potem jak poczytałem o tym miejscu, jak dowiedziałem się, jakie tutaj rzeczy się odpieprzały w
Co? Nie wierzę.
Daj mu suba, kurwa.
przeszłości, to ta idea gadającej gąbki mieszkającej na dnie oceanu w domku z ananasa wydała mi się całkiem sensowna.
Dałem mu! Co?
Zaraz wam powiem, co to za historia, ale najpierw jeszcze rzućmy sobie okiem na tą wyspę, która jest obok.
Ej, widzowie, trzeba, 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 trzeba tam pojechać, sprawdzić.
I tutaj mamy Enui, to jest wyspa o nazwie Runit.
Czemu moi widzowie mają dwanaście lat? Yy, mają yy, mordeczko jedenaście, więc proszę, nie, nie dawaj im więcej.
Na tym zdjęciu to to wygląda, jakby tu się rozbił jakiś statek kosmiczny, natomiast w rzeczywistości to nie jest statek kosmiczny, a jest to wielka betonowa kopuła.
Ej, w chuj.
I tutaj chyba należy...
Ale kopuła od czego? Od, yy, od, yy, co to kurwa? To wygląda jak jakiś silos atomowy, człowieku, że się otwiera.
Are the first step in that direction.
Dla tych, którzy nie szczaili, o co chodziło w tym filmie, to ten gościu im powiedział mniej więcej tyle, że muszą wszyscy wypierdalać z wyspy, bo Amerykanie chcą sobie tutaj potestować broń nuklearną.
Ja pierdolę, okej. Czyli... Nie no, dobrze im powiedział w imię dobroci, tak? W imię dobra. Eee, dobrze ich tam Rezi przekonał, nie? Ja pierdolę, to kurwa jest jakieś niepojęte, nie?
Tutaj mamy listę najpotężniejszych testów nuklearnych, jakie zostały kiedykolwiek przeprowadzone. I jeśli teraz spojrzymy sobie na te testy, które zostały wykonane przez Stany Zjednoczone, to one wszystkie miały miejsce właśnie na atolach Bikini i Eniwetok.
Top jeden jest co? Eee, Sowiet Union. Kurwo głupia.
Tutaj mamy najpotężniejszy
Jezu, oni zabili kurwa SpongeBoba w takim razie. No nieźle. Cała prawda właśnie wy wyciekła.
do tej bomby, która została użyta w teście Castle Bravo.
<laughs> T N T, T N T.
piętnaście megaton, czyli tysiąc razy tyle, co bomba rzucona na Hiroshimę.
piętnaście megaton.
I gdyby ją rzucić na Warszawę, to by już
O kurwa mać.
nie było Warszawy, ani nie było niczego, co było w okolicy Warszawy. Milion trzysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trupów, pięćset osiemnaście tysięcy rannych. Wniosek z tego taki, że lepiej mieszkać na Podkarpaciu. Co ciekawe, ta bomba, która została użyta w teście
Ja pierdolę. Dobrze, że mieszkam w Głubczycach. O nie! We Wrocławiu będę mieszkał. Boże. Wrocław też... O nie. Spierdalam stąd.
<laughs>
taka mocna.
Czas odpierdalać.
Amerykanie zakładali, że ona będzie miała sześć megaton, natomiast coś tam pokręcili w obliczeniach, nie przewidzieli pewnych reakcji chemicznych i wyszło piętnaście megaton.
<laughs> Ja pierdolę!
No, zdarzają
To, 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 stary, to... Ale jak można się pomylić przy czymś takim, człowieku? Stoisz, on mówi tak, dobra, rzucamy bombę sześć megaton, tutaj jest taki odstęp, odstaniemy tutaj, nic nam się nie stanie. I on, człowieku, tak, piętnaście megaton, pff, wszystkich kurwa zwipeowało. Wszystkich kurwa tych, co tam stali, ten, wszystkich zwipeowało, pff. I chuj, oni tak, no lekka kraksa, trochę źle zostało obliczone. No cóż, lecimy dalej.
się takie przypadki, chcesz sobie kupić Achtunga na Sylwestra, dostajesz laskę dynamitu.
Kolejny test.
Tak czy inaczej, ponieważ ta bomba była znacznie mocniejsza niż zakładano, to jej skutki były odczuwalne także na terenach, które nie zostały ewakuowane i to prowadziło do takich powalonych sytuacji, że ludzie myśleli, że pada śnieg, a to co padało to nie był śnieg, tylko opad radioaktywny.
O nie!
Po kilkunastu latach bombardowania Wysp Marshalla ładunkami.
O nie, o kurwa. I wpierdalali ten śnieg, tam pisało, że dzieci się tym bawiły, to wpierdalały. Nauczcie swoich dzieci, żeby nie wpierdalały śniegu, a tym bardziej żółtego, bo to nie lemoniada.
Tutaj macie fotkę z tej operacji oczyszczania, no i nie żebym ja był jakimś ekspertem od promieniowania, od zasad
Ty, czy oni kurwa pojechali tam naprawiać ziemię radioaktywną i robią to sobie bez koszulek i tak o, na luzie? Nie no, mega dobrze to wygląda, mega bezpiecznie, powiem wam szczerze.
bezpieczeństwa i tak dalej, ale czy oczyszczając napromieniowaną glebę na wyspie, która od kilkunastu lat jest napierdolana ładunkami nuklearnymi, nie powinno się ubrać jakiegoś kombinezonu ochronnego? Co oni tam myśleli, że fundamenty
To jest Ameryczka, człowieku, Bóg z nami!
pod Biedronkę kładą, a tak naprawdę sobie gołymi rękoma przerzucają.
Albo może ich okłamali i powiedzieli im, wkręcili im stary coś innego, powiedzieli im, że idziecie uprawiać pola uprawne i coś tam, coś tam, a oni stary nie wiedzieli, że to jest radioaktywne. Bardzo możliwe, że mogli ich tak kurwa takim powiedzieć. Że wiecie, po prostu wysłać ludzi, wiesz, i wyjebane, nie? Chyba nikt im nie powiedział, że ta wyspa jest radioaktywna. No właśnie, właśnie mówię, że może tak było.
I had never even heard of Eniwetok. I never knew that there were forty-three nuclear tests
Ja pierdolę, czyli nie wiedzieli, okej.
out there. I didn't know it was radioactive. There was no special gear issued. We were um, just issued our normal uh, warm weather gear.
Tak czy inaczej, po trzech latach tej operacji wydobyto siedemdziesiąt trzy tysiące metrów sześciennych radioaktywnego gruzu i pozostało już tylko znaleźć jakieś miejsce, gdzie można to wszystko wypieprzyć.
Ja. Minecraft reference.
No i w ten sposób dochodzimy do odpowiedzi na to, czym jest ta tajemnicza kopuła znajdująca się na atolu Eniwetok.
No.
W miejscu tej kopuły kiedyś znajdowała się dziura, taka jak tutaj. Ta dziura powstała w wyniku jednego z testów nuklearnych o nazwie Kaktus. No i Amerykanie uznali, że w sumie okej, mamy dziurę, no to weźmy tam, wypierdolmy te wszystkie jakieś tam radioaktywne odpady i inne rzeczy i posprzątamy.
O kurwa, i oni to zakopali tam.
Zalejemy to na końcu betonem i wszystko będzie fajnie i w ogóle. No absolutnie genialny pomysł, żeby wywalić siedemdziesiąt trzy tysiące metrów sześciennych radioaktywnego syfu tuż obok oceanu.
Ja pierdolę.
Skoro już wiemy, co robi wielka betonowa kopuła na środku oceanu, to teraz przenieśmy się do łodzi i dowiedzmy się, co robi ten koleś wiszący na płocie.
Ja pierdolę. O! No, odpoczywa sobie po ciężkim dniu. Piątek wieczór, kurwa, trwa biba, Piwko wypite i odpoczynek po pracy, no sobie śpi.
Wygląda, jakby zdechł.
Nie.
Nie rusza się totalnie na tych zdjęciach.
Nie, no przecież to...
Więc albo zdechł, a możliwe, że wrócił po prostu najebany do domu i poddał się na tych
Co ty gadasz? No właśnie, najebany jest kurwa i se leży. No jak kurwa zdechł?
ostatnich kilkunastu metrach.
Co ty gadasz?
Tak czy inaczej, gościu kompletnie się nie rusza. Aż do tego momentu.
No bo to... O!
Tutaj ewidentnie ręka jest zgięta, patrzy się
Ruszył się! No, no i, no i dobra, i wszystko jest dobrze, wszystko jest git. A nie rusza się głupku, głuptasku, nie rusza się dlatego, że to jest zdjęcie. Wiesz, to jest zdjęcie, nie jest to film, tak, więc <laughs> wiadomo, że się nie rusza, no logiczne.
w kamerę i teraz dopiero przeskakuje przez bramę i sobie poszedł.
Głuptasku.
Mocno podejrzany typ.
No.
On ewidentnie coś tutaj kombinował, no bo nawet gdyby on przeskakiwał przez bramę, już pomijając czemu to robił, to kto przeskakuje przez bramę w taki sposób? To nie ma sensu.
On udawał, że, <laughs> on udawał, że nie żyje, bo myślał, że to, że to psy jadą i po prostu po, pier, jakby wiesz, nie myślał logicznie i pierwsze co mu przyszło do głowy, to będę udawał kurwa nieżywego, stary, tak jak w filmach zawsze. Że wiesz, że tam zabijają ludzi i wiesz, przeszukują ciało i mówi, dobra, udaję nieżywego, stary. I on tak, aktor. Zachowanie obronne.
Na Google Maps jest taka funkcja, że jak klikniemy sobie na nazwę jakiegoś państwa, na przykład Polski, to wtedy na czerwono wyświetlą się granice tego państwa.
Człowieku, co ty gadasz?
Tak samo tutaj klikamy na Niemcy, mamy granicę Niemiec.
Okej.
Teraz kliknijmy sobie na Chiny.
Coś się popsuło.
Na pierwszy rzut oka to wygląda jak błąd, że ta funkcja nie działa w wypadku niektórych państw, ale tak naprawdę Chiny, Rosja, Indie to są państwa, w których istnieją spory co do tego, gdzie dokładnie przebiegają ich granice. Gdyby teraz Google sprawiło, że klikniemy sobie na Chiny i gdzieś tam wyświetlą się granice, to jakieś inne państwo, które ma spór o te granice, na przykład Indie, miałoby o to ból dupy.
Naprawdę? Nie, nie wiedziałem tego, nie wiedziałem tego.
A jakby narysować te granice gdzie indziej, to znowu Chiny by miały ból dupy. Czyli innymi słowy, jedyna opcja, żeby nie wywołać bólu dupy u żadnego z tych państw, to jest w ogóle nie narysować ich granic.
Po prostu nie zrobić.
Tutaj mamy coś podobnego, Półwysep Krymski, który Ukraina powie, że
Mocne.
Ej Multi, Tajwan to państwo?
należy do niej, Rosja powie, że należy do niej. Więc teraz w jaki sposób to rozwiązać na mapie? Jeśli odpalimy sobie mapy Google'a z Ukrainy, to wtedy nie będzie tutaj żadnej granicy między Półwyspem Krymskim a Ukrainą. Ale teraz jeśli to samo miejsce odpalimy z Rosji, to pojawi się granica, linia ciągła sygnalizująca, że to są inne państwa.
O kurwa, no co ty gadasz?
A jeśli odpalimy to jeszcze z innego kraju, który nie jest ani Rosją, ani Ukrainą, to wtedy pojawi się taka linia przerywana.
No kurwa głupia.
Czyli innymi słowy, oficjalne stanowisko Google w tej sprawie jest takie, że
A ja mam to w dupie.
na zakończenie odcinka pokażę wam jeszcze ten przepięknie wyglądający i przede wszystkim wysoce wyspecjalizowany samochód.
Ja pierdolę, nie no. Mocne. O kurwa, na dziwki.
To by było wszystko w dzisiejszym odcinku.
Bus A O D.
Do zobaczenia w kolejnym.
Zajebisty odcinek, zajebisty odcinek, widzowie.
Cześć!
Wysyłam wam linka, jakbyście chcieli tutaj wesprzeć Willy, Willy Extrema, zostawić mu lajka. Wejdźcie, zostawcie mu lajka, żeby miał też coś od, od życia ciekawego, bo fajny odcinek.